I tutaj przy nocnym, kiedyś wam to pokazywałem, dlaczego ja tak robię. Jeżeli mi się zrobiło zacięcie, cofnął mi się zamek, to ja teraz będę... Yy, wyłącz na sekundkę światło. Teraz jak włączę, to widzę, że mam cofnięty zamek. Tak? Włącz z powrotem światło, proszę. Dzięki. Ale stąd właśnie jest ten nawyk, że czasami jeżeli mam zacięcie i nie nastąpił strzał, to ja klękam, wyłączam latarkę w sytuacji nocnej i paluchem, tak? Dlatego, że tu na pewno wiem, jak jest wejście do lufy, czuję, że jest dziur, a nie nabój. No i jak będzie magazynek, to też wyczuję górkę pocisków, czy, czy nie. I wiem, czy mam dobić i przeładować, czy zmiana magazynka, tak? Więc stąd jest też ten nawyk, ale to, to, to się będziemy bawić dopiero.